Moi drodzy, minioną noc Wigilii Paschalnej na całym świecie jakże radośnie <clears throat> wybrzmiewał śpiew Alleluja. Możemy powiedzieć, że zgodnie z zapowiedzią proroka ten śpiew rozbrzmiewał wszędzie tam, od zachodu aż do, od wschodu aż do zachodu słońca, gdzie składana jest ofiara Jezusa Chrystusa. Dziś poranek wielkanocny w uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, dzięki łasce wiary pogłębiamy tę radość i dziękujemy Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, że jesteśmy jej uczestnikami. Czynimy to w murach tej czcigodnej jubileuszowej katedry, a także z tymi naszymi braćmi i siostrami, którzy łączą się z nami poprzez publiczne Radio Kielce. Święty Augustyn, przewodnicząc wielkanocnemu czuwaniu, mówił do wiernych: cóż to więc za noc, w czasie której prawda nas wyrywa. Wyrywa nas ze snu naszych zmysłów i ciała, abyśmy czuwali w tę noc pełną światła. I dodał święty biskup z Hipponu: my zatem uroczyście obchodzimy pamiątkę tak wielkiej tajemnicy, aby tak jak czuwa nasza wiara umocniona Jego zmartwychwstaniem, tak również ta noc rozświetlona naszym czuwaniem zajaśniała i byśmy mogli z całym Kościołem słusznie uważać, że nie znajdujemy się w nocy. A teraz pomyślcie o czuwaniu w tę noc, w którą Pan zmartwychwstał i zapoczątkował dla nas w swoim ciele to życie, w którym nie ma śmierci ani snu. Zmartwychwstał tej nocy, której końcem był ów poranek, ponieważ On zasnął, abyśmy czuwali, a umarł, abyśmy żyli. Historyczne zmartwychwstanie Pana Jezusa było wyjątkowe, niepowtarzalne, ale tak jak wówczas, tak i dziś nie dla wszystkich oczywiste. A dlaczego? Bo nie było zaplanowane przez człowieka, nie wchodziło w jego program myślowy, a tym samym burzyło pewien porządek religijny wśród synów i córek narodu wybranego, a nawet więcej, całej ówczesnej kultury śródziemnomorskiej.
Nic więc dziwnego, że ludzka próżność i przewrotność, karmiona pychą, nie cofała się przed niczym, aby bronić swoich zagrożonych interesów. Pusty grób oraz spotkania zmartwychwstałego Pana z licznymi osobami starły się z intrygami, zaplanowaną dezinformacją i potęgą pieniądza. Nawet wczesne godziny nie były przeszkodą dla arcykapłanów żydowskich oraz ich służalczych tragarzy, aby bardzo prymitywnie zakwestionować fakt zmartwychwstania. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak, jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa do dnia dzisiejszego. Zmartwychwstanie Pana Jezusa nie ma żadnej ceny i nie unicestwia go nieprzychylna narracja czy jakiekolwiek ludzkie wpływy, ale jest na zawsze wyjątkowym darem miłości Boga do człowieka. Nie ma ono równego w sobie wzorca w ludzkiej miłości. Ten nieprzychylny, a nawet wrogi klimat nie osłabił wiary apostołów, ale jak słyszeliśmy w wyznaniu świętego Piotra, on sam ze swoją wspólnotą jest świadkiem Jezusa ukrzyżowanego, którego Bóg wskrzesił trzeciego dnia. Z prawdy o zmartwychwstaniu, zmartwychwstaniu Pana wyrasta ogromna siła świadectwa, które z czasem stało się świadectwem aż po krańce ziemi. Z tego świadectwa narodziła się wspólnota Kościoła, nasza wspólnota wiary. Od momentu zmartwychwstania człowiek cieszący się łaską wiary inaczej patrzy na swoje życie, które otrzymało nowy, nieznany sobie dotąd wymiar, a jego ostateczne piękno nadaje mu Jezus Chrystus, który zabiera człowieka do swojej chwały, jak pisał święty Paweł w liście do Kolosan.
Bywa, że w niedojrzałości naszej wiary stajemy przed dylematami wyboru i niepewności, a nawet zwątpienia. Być może w tym jesteśmy podobni do zdezorientowanej Mag- Marii Magdaleny, która biegając tu i tam wołała: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Miejmy pewność, że Bóg w Jezusie Chrystusie nigdy nie oddala się od człowieka. To raczej my go gubimy, jakże często z premedytacją i pogardą, mimo obficie otrzymanych łask w sakramencie Chrztu Świętego, bierzmowania, Komunii Świętej, małżeństwa czy kapłaństwa. Na pewnym etapie życia zdrady nie bolą, ale zawsze ranią boskie serce i pogardzają drugim człowiekiem. Wyzwolony ze swej relacji z Bogiem człowiek korzysta z wolności, a Bóg mu tego prawa nie odbiera. Czy jednak jest w tym szczęśliwy? Ten kolejny wielkanocny poranek w naszym życiu z wiarą za wzorem apostołów Piotra i Pawła pochylmy się przed pustym grobem Jezusa Zmartwychwstałego. To On dla nas zmartwychwstał, abyśmy żyli i mieli życie w obfitości. Amen.
Panie Boże.